Cześć, witajcie, kolejna maszyna, tym razem ładowarka teleskopowa CLAAS Scorpion siedemdziesiąt czterdzieści pięć plus. Świeżo sprowadzona w oryginale. Jest to maszyna Kramera, tak naprawdę, zobaczcie. dwa tysiące jedenasty rok z centralnym smarowaniem. Zobaczcie, jak to się ładnie smaruje. siedemdziesiąt czterdzieści pięć plus Variopower, a więc siedem metrów teleskop, cztery i pół tony udźwigu. Bezstopniowa jazda. Są to moim zdaniem najlepsze ładowarki, najwygodniejsze w użytkowaniu, bardzo mocne, zwrotne, zwinne. cztery dziewięć pięć siedemdziesiąt R dwadzieścia cztery Mitasy, komplet opon. Jeszcze tych opon tutaj mamy całkiem sporo. czterdzieści pięćdziesiąt procent. No nie, no czterdzieści. Tutaj mamy włącznik prądu. Teleskop ładny. Czterdziestka skrzynia, zaczep hydraulicznie opuszczany, hak, wyjścia hydrauliczne do wywrotu do przyczepy. Maszyna w oryginale, tak jak mówię, świeżo przyjechała. Tak się prezentuje silnik. Tak ta maszyna wygląda. W środku też nie jest źle, tu jedynie z przodu od wchodzenia oryginalny fotel jest lekko przytarty, ale poza tym to jest ok. Jest radio. Tu mamy nawet instrukcję fajną. Szybka instrukcja Scorpion. Ktoś sobie tu przygotował takie coś. Może to nam bardzo pomóc w obsłudze tej maszyny. Pokazuję wszystkie funkcje.
Jakby ktoś nie wiedział. No i w joysticku mamy jazdę, przód, tył oraz oczywiście całą obsługę ramienia. Jest to mocna ładowarka, bo aż cztery i pół tony udźwigu i siedem metrów teleskop. Pozdrawiam i zapraszam Was do oglądania, do testowania i do zakupu. Maszyna zaraz będzie na O L X-ie.
You got a hold.